Hej, z tej strony Devilfruit, witam was w dzisiejszym odcinku, w którym przedstawię wam podstawową talię dla druida. Pierwszą kartą w tym decku jest to orzeźwienie. Za zero many otrzymujemy dwa kryształy many w tej turze. Jest to karta, która w bardzo efektowny sposób pozwoli nam rozpocząć naszą rozgrywkę. Przykładowo mamy drugą turę, zagrywamy sobie orzeźwienie i mamy w tej turze cztery punkty many i możemy sobie zagrać jakiegoś większego stronnika typu Yeti z zimnych wichrów i przeciwnik, przeciwnik będzie e, muszony wystawić sobie jakieś swoje mniejsze stwory, a my w ten sposób będziemy Yetim je zabijać albo wytworzymy tak dużą wczesną presję, że przeciwnik nie będzie w stanie powstrzymać naszego naporu. E, kolejną kartą jest to Pazur. Za jeden many zadajemy dwa punkty obrażeń i dostajemy dwa punkty pancerza. E, karta, która pozwoli nam wyeliminować wczesnych stronników i dodatkowo wystawić jakiegoś naszego stronnika, plus dodatkowo łącząc z nią z naszą umiejętnością jesteśmy, zabić, jesteśmy w stanie zabić również kilka trzecioturowych stworów przeciwnika dostępnych w grze. Kolejną kartą jest to znak ostępów. Daj stronnikowi prowokację oraz dwa plus dwa. Jest to karta, dzięki której mając już stronnika na polu bitwy, dopakowujemy go, zwiększając mu obrażenia, dzięki czemu poradzi on sobie z większym stronnikiem, lub też przykładowo mamy jakiegoś mniejszego stronnika na polu bitwy, dopakowujemy go, nasz przeciwnik traci stwora, a dzięki temu, że nasz bagienny raptor zyskał dwa punkty więcej zdrowia, pozostaje na polu bitwy, przez co przeciwnik musi w jakiś sposób się go pozbyć, co w, w pożądany dla nas sposób blokuje jego turę, jego wystawienie stworów, a my cały czas jesteśmy w stanie napierać na wrogiego bohatera. Następną kartą, jak już zauważyliście, jest to Bagienny Raptor. Za dwa many stwór trzy na dwa. Jest to taki podstawowy stwór na drugą turę, albo nim atakujemy we wrogiego bohatera, albo wymieniamy się za wrogiego stronnika. Kolejną kartą jest to Młodsza Inżynier. Za dwa punkty many, jeden na jeden i dobiera nam kartę. W bardzo fajny sposób podtrzymuje tempo naszej rozgrywki, dobierając tą kartę. Dodatkowo daje nam stronnika jeden na jeden na polu bitwy, dzięki czemu atakujemy za jeden wrogiego bohatera, we wrogiego bohatera lub też zabijamy jakiegoś stronnika.
Jeżeli nasz młod-, nasza młodsza inżynier nie jest w stanie z swoim mizernym atakiem zabić jakiegoś wrogiego stronnika, zawsze możemy użyć naszej zdolności specjalnej, która nam daje jeden do ataku i tego stronnika dobić. E, kolejną kartą jest to żrący bagienny szlam. Za dwa many stwór trzy na dwa. Dodatkowo niszczy broń przeciwnika. Karta pomaga nam ze wszelkiego rodzaju warriorami, rogue'ami czy też paladynami, którzy bardzo często grają w bronie w swoich dekach, a pozostawienie takiej broni, e, w grze u przeciwnika pozwoli mu w łatwy sposób wymienić, e, tą swoją broń na dwie, dwa nasze stwory, ale wystawiając nasz, nasz szlam naszego tak zwanego gluta, pozbawiamy przeciwnika tej możliwości. Dodatkowo ma to samo zastosowanie co bagienny raptor, jest stronnikiem trzy na dwa, więc albo atakujemy nim, albo go wymieniamy na wrogiego stronnika. E, kolejną kartą jest to Dziki Ryk. E, jest to karta, która daje nam wszystkim postaciom przyjaznym plus dwa do ataku. Jest to karta finisher lub też karta, dzięki której nasze stwory będą w stanie pozbyć się większych stworów przeciwnika bez niekorzystnej dla nas wymiany. E, też jest to karta, która w bardzo fajny sposób, jeżeli uda nam się zachować kilku, trzech, czterech stronników na polu bitwy, w piątej, szóstej turze przykładowo, używając tej zdolności jesteśmy w stanie bardzo szybko naszymi podpakowanymi stronnikami wykończyć przeciwnika. E, kolejną kartą jest to Kapłanka Straceńczego Słońca. Zatrzymany trzy na dwa daje naszym stronnikom plus jeden plus jeden. E, stwór trzy na dwa, na trzecią turę bardzo fajne statystyki, dodatkowo daje plus jeden plus jeden naszemu stronnikowi, dzięki czemu będziemy w stanie sobie poradzić z jakimś mocniejszym wrogim stronnikiem. Kolejną kartą jest to Łowczyni z Brzytwoskórych, stwór trzy many, dwa na trzy i dodatkowo przy-, przyzywa dzika jeden na jeden. E, karta nie jest to jeden z najlepszych trzeciotorowych topów dostępnych w grze. Jeżeli będziecie mieli już jakieś, e, karty z pakietów, warto go zamienić za coś innego, z jakiegoś lepszego stwora za trzy. E, kolejną kartą w tym decku jest to Zamaszysty Cios. Zadaj cztery punkty obrażeń wrogowi, jeden punkt obrażeń wszystkim pozostałym wrogom. E, również tyczy się to bohatera, czyli przykładowo karta nam służy jako finisher we wrogiego bohatera, zadają cztery punkty obrażeń i jeden punkt obrażeń stronnikom. Czyli jeżeli przykładowo przeciwnik ma kilka stronników z jednym punktem zdrowia, rzucamy to na bohatera wrogiego, zadając mu cztery punkty obrażeń, a wszyscy wrodzy stronnicy z jednym, z jednym życiem umierają. W bardzo fajny sposób można zabić tym jednego stwora większego lub też kilka mniejszych, e, które mają, e, są już uszkodzone i mają jeden punkt zdrowia. Następną kartą jest to Gnomka Wynalazca, większa siostra, e, naszej młodszej inżynier. Z lepszymi statystykami dwa na cztery, ale już koszt many to jest cztery również. Tak samo ten samo zastosowanie dobiera nam kartę.
Podtrzymuje tempo rozgrywki, a dodatkowo przy tych statystykach już jest w stanie zabić jakiegoś stronnika, a sama pozostając na polu bitwy. Kolejną kartą jest to tarczowy Senjinu za cztery many stwór trzy na pięć, stwór, którego bardzo często wymienimy za dwa stwory naszego przeciwnika. To samo dotyczy się następnej karty Yeti z Zimnych Wichrów za cztery many cztery na pięć, również wymieniamy go bardzo często za dwa stwory przeciwnika. Dodatkowo ta karta świetnie będzie się sprawdzać z naszym orzeźwieniem. W drugiej turze, używając orzeźwienia, jesteśmy bardzo często w stanie wystawić Yeti, czy też naszego tarczowego Senjinu. Następną kartą jest to czar Gwiezdny Ogień. Zadaj pięć punktów obrażeń i dobierz kartę. Karta w bardzo fajny sposób i bardzo dla nas korzystny sposób pozwala nam zachować tempo rozgrywki. Przykładowa sytuacja. Mamy czwartą, piątą turę, mamy dwóch, trzech mniejszych stronników na polu bitwy, ale przeciwnik wystawił nam Yeti. Teraz albo my stracimy tych dwóch, trzech stronników i nie pozostawimy żadnego stronnika na polu bitwy i, w, i dokonamy takiej niekorzystnej wymiany kart trzy za jedną kartę przeciwnika, albo zagramy sobie Gwiezdny Ogień, zniszczymy wrogiego stronnika i dodatkowo jeszcze dobieramy kartę. Bardzo fajnie to działa. Kolejną kartą jest to Ogry z Głazograbych, karta na późniejszą fazę rozgrywki, albo wymieniamy go na jakiegoś większego stronnika, albo przeciwnik jest zmuszony również wymienić sobie dwa, trzy stwory, aby się takiego ogra pozbyć. I kolejną kartą jest to nasz największy koks w tym decku, Żelazno-Kory Obrońca, za osiem many stwór osiem na osiem z prowokacją. Bardzo ciężko zniszczyć takiego stronnika innymi stronnikami, ponieważ ma bardzo wysokie statystyki. Dodatkowo ma prowokację, czyli jest w stanie powstrzymać jakiś już konkretny napór wrogiego bohatera. Dodatkowo przy, przy użyciu naszego orzeźwienia jesteśmy w stanie już wystawić go przykładowo w szóstej turze, a to już może bardzo namieszać na polu bitwy. Omówiliśmy już nasz deck, więc zapraszam Was na grę demonstracyjną. Sprawdźmy, jak ten deck sprawdzi się na polu bitwy. Ok, wyszukajmy sobie jakiegoś przeciwnika. I zobaczmy, kogo tutaj nam gra wyszukała. Gramy na szamana. I ciekawe, jaką mamy rękę. Młodsza inżynier, Yeti, drugie Yeti. Myślę, że jednego Yeti się pozbędziemy, jednego zamaszystego ciosu. Może nam podejdzie orzeźwienie, niestety nie. Ale myślę, że i tak jest spoko ręka. Chociaż ten taki ogr będzie nam wisiał do szóstej tury na ręce albo i dłużej. Myślę, że, myślę, że sobie zakończymy turę, żeby jak najszybciej zagrać nasze Yeti. Przeciwnik nam zagrywa totem.
To my mu zagrywamy młodszą inżynierkę.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
I kończymy turę. I w następnej możemy sobie przełożyć monety, wystawić Yetek, Yeti. No i wystawiamy sobie Yeti i zabijamy dzika i kończymy turę.
Skoro nalegasz,
W następnej turze możemy sobie wystawić tarczowego Senjinu lub też gnomkę. Nasz przeciwnik zamieni nasze Yeti w żabę. Myślę, że my sobie wystawimy teraz tarczowego Senjinu. Ma trzy ataku, więc łatwo zabijemy w ten sposób przeciwnego stwora. I zobaczymy, co nasz przeciwnik teraz zrobi.
Musimy oczyścić
Podpakował swoją łowczynię i zabije nam tarczowego. Przy okazji bar-, bardzo dobre zagranie ze strony przeciwnika, ale my zagramy sobie gnomkę, pazur i zabijemy tą łowczynię przypakowaną. I kończymy turę. A następną turę czeka już nas nasz ogr. Mamy drzewce, więc całkiem jest spoko. Tym bardziej, że przeciwnik zmarnował już jednego heksa na naszego Yeti. E, mówiąc heks, oczywiście mam na myśli ten czar, który zamienia naszego stronnika w żabę. Zagramy sobie ogra. Gnomką zabijemy stronnika i kończymy turę. No jak widzicie, gnomka fajnie się sprawdza. Dobieramy kartę, zabijamy stwora i dodatkowo nasza gnomka przeżywa. No tutaj przeciwnik przy użyciu czempiona Wichrogrodu podpakował swoje totemy, które były w stanie zabić naszą gnomkę, ale my atakujemy naszym ogrem, wystawiamy drugiego ogra i kończymy turę. Myślę, że mamy całkiem fajną przewagę na stole. Mamy dwóch mocnych stronników, mamy kolejnego mocnego stronnika na następną turę.
parszywie się czuję.
Drugi czempion Wichrogrodu. To myślę, że ponownie wykonamy tą samą czynność i wystawimy nasze drzewo i kończymy turę. Ochronimy naszego ogra w ten sposób.
Nasz przeciwnik zamienił nam drzewo w żabę. Natomiast wiemy już teraz, że przeciwnik już tych więcej e, czarów nie ma, bo maksymalnie może grać dwie w deku, więc spokojnie możemy wystawiać kolejne większe stwory bez obawy, że się, że nam je zamieni w żabę. Myślę, że to jest odpowiednia tura na użycie zamaszystego ciosu, aby pozbyć się tych dwóch stronników. Wystawimy sobie teraz dwa stwory, aby wytworzyć presję na przeciwniku. A na następną turę czeka nas nasz żelaznokory obrońca, który myślę, że teraz w pełni pokaże swoje prawdziwe mordercze zamiary, jeżeli przeciwnik już nie będzie w stanie go zamienić w żabę.
Mroźne wilki są gotowe.
I teraz, czy chcemy wystawiać naszego obrońcę, czy może chcemy się go pozbyć? Myślę, że chcemy się go pozbyć, więc wystawimy sobie tarczowego. Czarniemy sobie czarem na tego wodza mroźnych wilków. Dobijemy go dzikiem. I w ten sposób mamy już całkiem sporą ilość stworów na stole. Przeciwnik nam zagrywa Yeti i totem. Myślę, że zrobimy w ten sposób, że zagramy sobie zamaszysty cios, wystawimy stwora, umiejętnością bohatera dobijemy sobie Yeti, żeby nie tracić stronników. Mamy i tak całkiem sporą ilość życia i ilość stronników, żeby pozwolić sobie na taki atak. I kończymy turę. Mamy dziki ryk, więc możemy sobie policzyć, czy przy użyciu tej zdolności będziemy w stanie zabić przeciwnika. Daje to nam dwa do ataku do każdej postaci, czyli mamy cztery. O, myślę, że to już nie ma co liczyć. Chociaż mamy tutaj plus dwa do ataku. Policzmy. Mamy sześć z czaru, plus trzy to jest dziewięć, dwanaście. No jeszcze nie jesteśmy w stanie go zabić. Myślę, że zagramy tak.
I kończymy turę. No jeżeli przeciwnik ten teraz nie zabije naszego żelaznokorego obrońcę, to w następnej turze go wykończymy przy użyciu dzikiego ryku. I przeciwnik się nam poddał. Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli jest coś, co chcielibyście zobaczyć, dajcie znać w komentarzach. Zapraszam was również do oglądania innych moich poradników. I pamiętajcie, aby dać łapkę w górę. To bardzo mnie motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. Pozdrawiam was, cześć.